Dzisiaj idę na nową polską komedię Kochanie, chyba cię zabiłem. W jakiej kondycji były ostatnie polskie komedie w ostatnich latach? Chyba wszyscy dobrze wiemy, ale mam nadzieję, że to nie stało się regułą i tym razem dostanę coś, co będzie przynajmniej chociaż trochę śmieszne. W rolach głównych między innymi Zbigniew Zamachowski, Izabela Kuna, Ireneusz Czop i Arkadiusz Jakubik. No, całkiem ciekawa obsada, ale tak jak mówiłem, w jakich kondycjach to było w ostatnich latach, to większość z nas się chyba przekonała, ale o tym, jak wyszło w tym przypadku, opowiem wam po filmie. No i niestety, Kochanie, chyba cię zabiłem nie przerwał złej passy polskich komedii. Może nie był to film jakiś strasznie zły, czy strasznie żenujący lub beznadziejny, ale komedia, na której przez półtorej godziny uśmiechnąłem się w sumie tylko raz, jest raczej marną komedią. No niestety, obsada była całkiem fajna, film miał jakiś potencjał, ale nie wyszło to chyba tak, jak twórcy zamierzali. Szkoda, jednak ja cały czas trzymam kciuki za te polskie komedie, bo my naprawdę potrafiliśmy kiedyś robić dzisiaj rewelacyjne filmy z cudownym humorem i mam nadzieję, że to wróci. I mówię oczywiście tu przede wszystkim o takich filmach dla masowych odbiorców. Chciałbym znowu pójść na polską komedię i zacząć się śmiać przez, na początku filmu i śmiać się do końca. I no cóż, no mam nadzieję, że tak następnym razem będzie. Dzięki i do zobaczenia w następnym Po Filmie.